Witajcie, przyjaciele. Zbliża się święto Pesach. To dlaczego mam w ręce lulav? Dobre pytanie. Jak wiemy, święto Pesach uczy nas, żeby zadawać pytania. Ale nie dlatego noszę lulav w ręce teraz. Będę go palił w ogniu, bo jestem w drodze do wykonania micwy, która nosi nazwę Biur Sreifas Chamec, czyli wrzucamy wszelki zakwas, chamec, którego się nie pozbyliśmy jeszcze. Tak jak 10 kawałków mamy zwyczaj chować 10 kawałków chamecu, zakwasu 14 dnia miesiąca Nisan w Erew Pesach, przed Pesach. W tym roku to zrobiliśmy wczoraj wieczorem. Mimo tego, że dzisiaj wieczorem nie jest Pesach, dzisiaj wieczorem jest Szabat, ale ponieważ i Pesach zaczyna się dopiero Mocoej Szabes po Szabacie, po Hawdali, ale ponieważ w piątek wieczorem nie wolno nam używać ognia, nie możemy robić Bidikas Chamec ze świeczką w szabat, z latarką, dlatego robimy to w czwartek wieczór. Przesuwamy troszeczkę wcześniej i dzisiaj rano w Erew Szabes, przed szabatem, w piątek rano robimy Sreifas Chamec, a Kol Hamira powiemy dopiero w sobotę rano, w szabat, ale wciąż robimy Sreifas Chamec, wyrzucamy, pozbywamy się wszelkiego chamecu, wyrzucając go do ognia. To po co ten lulav? Dlaczego wyrzucamy lulav do ognia? Jak wiemy, każda micwa jest wyjątkowa. Mimo tego, że skończyło się święto Sukos i lulav już nam jest niepotrzebny. Mimo tego, ponieważ użyliśmy go do micwy, użyliśmy go do świętej służby Bogu, To jednak wciąż musimy zachować szacunek do micwy, do lulawu. Nie wyrzucamy go do śmieci, tylko używamy go aby pomógł nam zrobić większy ogień dla innej micwy, dla srejfas chamec, ognia, żeby pomógł zwiększyć ten ogień, który będzie nam potrzebny do micwy, kolejnej micwy, palenia chamecu. Jak wiemy, micwa goreres micwa, każda micwa za sobą też przynosi kolejną micwę. Jedna możliwość zrobienia, przybliżenia się do Hashem poprzez micwę. A więc robimy srejfas chamec, palimy chamec w ogniu. To daje nam szansę do zrobienia kolejnej micwy, do wrzucenia lulawu do ognia, żeby pomogło nam w następnej micwie i tak dalej, i tak dalej, aby micwy się nie kończyły, abyśmy cały czas robili micwy. Lada chwila, zaczynamy święto Pesach. Ważne jest, najważniejsze, to pozbyć się zakwasu, który jest w nas, czyli ego, pycha, który chamec reprezentuje, symbolizuje. To jest najważniejsze. Oczywiście w Torze Hashem, Bóg każe nam pozbyć się zakwasu, ale idźmy głębiej. Pozbądźmy się tego zakwasu, nie tylko tego fizycznego, ale przede wszystkim tego zakwasu w nas, tego złego, co jest w nas, co nie jest częścią nas. Bo my jesteśmy częścią Boga. Chelek Elokai Mimal, Bóg, kiedy stworzył człowieka, dmuchnął, podzielił się sobą, częścią siebie, dając nam duszę. Dusza nasza jest częścią Boga. I tak sobie myślałem w zeszłym roku i podzielę się tym z wami w tym roku też, że dlaczego wyrzucamy ten chamec do ognia? Akurat do ognia. 10 kawałków chowamy i później je wyrzucamy podczas Srejfas Chamec do ognia. Dlaczego do ognia?
Więc to jest tylko mój chidusz, tylko moja myśl, ale chciałem się z nią podzielić z wami. Jeżeli w zeszłym roku nie słyszeliście tego ode mnie, w tym roku usłyszycie. A jeżeli już słyszeliście w zeszłym roku, to czas na powtórkę. Chazara, powtórka tego, czego się uczyliśmy. Bo jak wiemy, Hashem jest nazywany, Bóg jest nazywany Or Ein Sof. Nieskończone się światło. A my i wszystko, co nas otacza, jest jak promień słońca. Promień słońca sam w sobie nie jest osobny od słońca, jest częścią słońca. Promień słońca jest częścią słońca. Tak samo my jesteśmy częścią Boga. Wszystko, co nas otacza, jesteśmy częścią Boga. Hashem, Bóg jest światłem, a my jesteśmy tym promieniem. Hashem jest słońcem, a my jesteśmy promieniem słońca. Nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę, ale podczas Sejfas Chamec, kiedy wrzucamy ten chamec do ognia, przypominamy sobie, zdajemy sobie sprawę wtedy, że powracamy do Boga, do źródła, jednoczymy się z Bogiem. Wracamy, bo chcemy powrócić. Powracamy. To jest szansa teraz powrotu, duchowego powrotu. Poprzez wrzucanie tego chamecu do ognia zdajemy sobie sprawę, że ja nie jestem osobny od Boga, jestem częścią Boga. A to, co nie jest częścią mnie, to jest ego i chamec, zakwas, wszystkie zło, które jest we mnie, to nie jestem ja. To tego się pozbywam teraz. Tego się pozbywamy teraz w Erev Pesach, aby Hashem pomógł nam być jak maca, nie jak chleb pełen pychy, puszystym, tylko jak maca, bez ego. Wszystkiego dobrego. Chag kosher v'sameach, Shabbat Shalom. I abyśmy Shana Haba Yerushalayim za rok świętowali Pesach w Jerozolimie. Powiedzmy wszyscy Amen.